Ciężko sobie wyobrazić, że Gra o Tron już za niecałe 2 tygodnie po prostu się zakończy. Nie będzie kolejnego oczekiwania na przyszły sezon tak bardzo rozbudowanego serialu. Oczywiście dostaniemy spin-offy, które będą pokazywać wszystko, co działo się przed obecnymi wydarzeniami, jednak śmiało można powiedzieć, że to już nie będzie to samo. Jednak ostatnie dwa odcinki mogą niestety zamiast wznieść całą tą historyczną przygodę, po prostu ją kompletnie zniszczyć. Przed rozpoczęciem tego odcinka mamy do was małą prośbę. Staramy się codziennie produkować wam ciekawe filmy, więc bylibyśmy wdzięczni za zostawienie subskrypcji. Was to nic nie kosztuje, a dla nas to wielka motywacja. Obecny ósmy sezon zaliczył już 4 odcinki, a piąty już za rogiem. Niestety jednak wygląda na to, że całość nie poszła tak, jak chcieliby tego widzowie. Pierwsze dwa odcinki były podbudową pod wielkie starcie, na które czekaliśmy ponad 7 sezonów. Trzeci odcinek zawierał samą bitwę, która nie dość, że była źle zaplanowana, to i zakończyła żywot Nocnego Króla w kilka minut. Czwarty odcinek był powrotem do tego, czego nauczyła nas seria, czyli nieustannej walki o Żelazny Tron. O ile dwa pierwsze odcinki były jeszcze dobrze przyjęte przez widzów, to niestety dwa pozostałe już nie aż tak dobrze. Battle of Winterfell niestety nie wypadł tak, jak oczekiwali tego widzowie. Taktyka wojenna, przebieg walki i jej zakończenie było o wiele poniżej oczekiwań przeciętnego widza. Choć chyba o to możemy obwiniać tylko i wyłącznie samych siebie. Budowa Nocnego Króla jako największe zagrożenie ludzkości zostaje pokonane przez dziewczynkę ze sztyletem. Dodatkowo król był otoczony swoimi generałami i setkami nieumarłych. Możemy oczywiście przywołać tutaj asasyńskie zdolności Aryi, jednak nadal pozostaje wielki niedosyt. Armia postawiona przed murami i przed palisadą do podpalenia to jeden wielki błąd, nie wliczając już szarże dotraków na przeciwnika, którego nawet nie widzą. To wszystko sprawiło, że obecna bitwa niestety nie dała nam tylu mieszanych emocji, co powinna. Obiecane śmierci wielu bohaterów też się nie sprawdziły, ponieważ straciliśmy mocno drugoplanowe osoby jak Jorah, Theon czy Lyanna Mormont. To też osłabiło ostateczne znaczenie i wagę tej bitwy, ponieważ kolejne odcinki wyglądałyby lepiej, gdyby zabrakło tutaj kilku głównych bohaterów. Co do czwartego odcinka, to zdania są podzielone, jednak ogólna opinia niestety nie jest najlepsza. Odcinek ten jest drugim, najgorzej ocenionym odcinkiem w historii całej serii. Na pierwszym miejscu trzyma się szósty odcinek piątego sezonu, który znany jest z końcowej sceny, gdzie Ramsay zgwałcił Sansę na oczach Theona. Obecnie patrząc na oceny z Rotten Tomatoes, czwarty odcinek obecnego sezonu ma 61% poleceń, co jest bardzo słabym wynikiem w porównaniu do całości Gry o Tron. Wiele osób określa ten odcinek jako strasznie leniwą adaptację historii. Zbyt wiele wydarzyło się w tym odcinku, co normalnie patrząc na standardy Gry o Tron zostałyby rozłożone w czasie. Oczywiście zbliżamy się do końca i trzeba zawrzeć jak najwięcej, jednak nie na tym polega ten problem. Twitter wypełniły wpisy ludzi, którzy wytknęli wszystko, co ten odcinek prawdopodobnie zrujnował. Przykładem może być śmierć drugiego smoka, która była zaskoczeniem, jednak strasznie leniwym w zrealizowaniu.
Nikt nie zauważył floty składającej się z kilkunastu statków? Nikt nie posłał zwiadu na Dragonstone, aby sprawdzić, czy tam nikogo nie ma, kto mógłby zagrozić królowej i jej ludziom? Sytuację nie poprawiły wycieki, które wyjaśniały scenę, gdzie Jon nie pogłaskał swojego wilczura na pożegnanie. Wyciek ten twierdzi, że na zrobienie tej sceny potrzeba strasznie dużo pieniędzy i czasu, ponieważ CGI Ghosta jest niezwykle ciężkie. Jest to kolejny przykład tego, że zbliżająca się ku końcowi seria niestety robi wszystko, aby pokazać jak najwięcej, nie patrząc na jakość samego produktu. Jest to po prostu zaprzeczenie tego, co zawsze gra o Tron sobą reprezentowała. Zanim przejdziemy dalej, mamy dla was całkiem ciekawą ofertę. Chcecie wyglądać jak Iron Man, a może Spider-Man, a może Spider-Gwen, Loki, Venom? To teraz macie całkiem świetną okazję. Wystarczy, że wejdziecie w pierwszy link podany w opisie, gdzie znajdziecie setki ubrań z grafikami z Marvel, DC Universe czy Gry o Tron. Dodatkowo z naszego linku dostaniecie niesamowite promocje, o których dowiecie się też w opisie. W ten sposób pomożecie nam rozwijać kanał, więc za wasze wsparcie dziękujemy. Optymizmem nie napala zapowiedź piątego odcinka, gdzie dostaniemy prawdopodobnie bitwę o Królewską Przystań. Tam ma wydarzyć się coś, co będzie o wiele większe od tego, co widzieliśmy w trzecim odcinku, czyli bitwie o Winterfell. Jeśli znowu ktoś popisze się taktyką wojenną jak z tamtego odcinka, to nie wróżymy tutaj nic dobrego. Niestety patrząc na to, co pokazuje sobą teraz ten serial, wiele osób domyśla się, co może być tym wielkim zaskoczeniem. Trailer piątego odcinka kończy się widokiem przestraszonego Eurona, który patrzy w niebo. Zabił on już jednego smoka, więc raczej widok samego Drogona nie powinien go tak przerazić, szczególnie, że stoi otoczony wieloma maszynami, które zabiły poprzedniego smoka. Więc wygląda na to, że prawdopodobnie dostaniemy nowego bądź nowych smoków. Wszystko opiera się o moment, w którym to Drogon opuścił Dany i przez dłuższy czas go nie widzieliśmy. Oznacza to, że mógłby on wędrować po świecie w poszukiwaniu innych takich jak on. Jeśli jednak to jest prawda, to kolejny raz widzowie raczej nie będą zadowoleni z tego, co zobaczą. Zamiast szukać ciekawych wyjść z tej sytuacji, gdzie liczyć się będzie historia takich postaci jak Jon, Dany, Tyrion czy samej Cersei, damy po prostu kilku nowych smoków i będzie po sprawie. Oczywiście to wszystko nadal jest na wielkim poziomie i mało jest seriali, które mogą temu dorównać. Całe nasze rozczarowanie jednak wynika z tego, że mieliśmy sporo czasu na wymysł wielu teorii na temat tego, co może się wydarzyć w ósmym sezonie. Prawie 2 lata dzieliły nas pomiędzy siódmym a ósmym sezonem, więc cały internet był zalany teoriami. Teraz, kiedy dostaliśmy jedną z największych bitew w historii kinematografii, jesteśmy zawiedzeni, ponieważ nie potoczyła się po naszej myśli. Dwa smoki zginęły, jednak ponownie nie w sposób, jaki byśmy tego chcieli. To wszystko odbija się na tym, że nieważne co dostaniemy w pozostałych dwóch odcinkach, nadal w większości będziemy narzekać. Pomijając już to wszystko, nadal warto dodać, że Gra o Tron to szczyt jakości tego, co możemy obecnie zobaczyć w telewizji. Efekty specjalne, budowa historii i prowadzenie postaci stoi na największym poziomie, jednak ponownie, nieważne na jak wysokim poziomie, Prawdopodobnie nie dosięgnie on do naszych oczekiwań. A wy jak oceniacie dotychczasowo ósmy sezon? No i co według was zobaczył Euron w niebie pod koniec zapowiedzi piątego odcinka? Jesteśmy zawsze ciekawi waszych opinii, więc dajcie nam znać w komentarzach. Zapraszamy też was na nasze social media takie jak Facebook, Twitter czy Instagram, gdzie znajdziecie masę ciekawych rzeczy ze świata pop kultury. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture, dziękuję wam bardzo za uwagę i słyszymy się już wkrótce.